Dzięki środkom pozyskanym z Unii Europejskiej Stalowa Wola stała się znacznie piękniejsza. Pojawiło się wiele ciekawych miejsc, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem i sympatią mieszkańców Stalowej Woli.
W tym roku re- realizujemy rewitalizację terenów między szkołą numer trzy a ulicą Stefana Czarnieckiego. Projekt tak zwany Park dwadzieścia cztery za kinem Ballada. Projekt tutaj przy, rewitalizacja terenów przy ulicy Skoczyńskiego oraz rewitalizacja Parku Miejskiego w części obejmującej no, wykonanie pasażu, pasażu wzdłuż torów kolejowych. Na chwilę obecną zadanie Park dwadzieścia cztery praktycznie już jest skończone, tam trwają takie ostateczne tylko prace kosmetyczne.
Projekt Rewitalizacja przestrzeni publicznej osiedla Śródmieście wraz ze zmianą funkcji części domu gościnnego Hutnik realizowany jest od dwa tysiące dwunastego roku. Jego wartość to niemal trzynaście milionów dwieście tysięcy złotych. Projekt dofinansowany został z dwóch źródeł: środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego około osiem milionów sto tysięcy złotych oraz z budżetu państwa w kwocie około stu czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. W sumie dofinansowanie wyniosło niemal sześćdziesiąt dwa procent wartości całego projektu. Wkład własny gminy to nieco ponad cztery miliony dziewięćset tysięcy złotych. Obecnie w Parku dwadzieścia cztery trwają ostatnie prace, głównie porządkowe, które powinny zakończyć się lada dzień. Na terenie, gdzie obecnie mieści się park edukacyjny, do niedawna był tylko piach i połamane ławki. Na środku stała pozostałość po dawnej fontannie, która w lecie obsadzana była kwiatami. Teraz w miejscu tym będzie można korzystać między innymi z siłowni na powietrzu czy nowoczesnego placu zabaw. Układ alejek został zupełnie zmieniony i przypomina trybiki zegara. Najlepiej widać to z lotu ptaka. Dzięki funduszom unijnym, a także skutecznej pracy stalowowolskich urzędników, których projekt otrzymał dofinansowanie, Park Miejski przeszedł prawdziwą metamorfozę. Powstało miejsce pełne zieleni, pasaż deptakowy i podświetlana fontanna, która szczególnie przypadła do gustu młodszym mieszkańcom Stalowej Woli. W jej misie znalazła się rzeźba Dedal i Ikar autorstwa profesora Magdziaka. Pojawiła się też druga rzeźba, alegoria ptaków zbierających się do lotu. Nieopodal wybudowano również dwa wspaniałe place zabaw, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem najmłodszych.
Dzięki rewitalizacji poprawi się estetyka i funkcjonalność ulic Wyszyńskiego, Czarnieckiego oraz Żwirki i Wigury, terenów przyblokowych w sąsiedztwie ulicy Staszica, Narutowicza, Popiełuszki, Wyszyńskiego i Czarnieckiego. Teren międzyblokowy przy ulicy Skoczyńskiego został już zmodernizowany w osiemdziesięciu procentach. W tym miejscu powstały nowe chodniki, parkingi, wkrótce pojawi się tam także mały skwerek. W podobnym zaawansowaniu są prace obok Szkoły Podstawowej numer trzy, gdzie mieścić się będzie między innymi boisko do streetballa, ogród japoński, stoliki do różnych gier. Na tym terenie już teraz znajdują się najładniejsze i najbardziej kolorowe chodniki w mieście.